Jest takie powiedzenie, że czas leczy rany. Kiedyś też tak myślałam. Ale pamiętam, jak tygodniami siedziałam w jednej emocji, w jednym żalu, w jednym dramacie i roztrząsałam to i strasznie długo to trwało. Zastanawiałam się, jak mogę zrobić to szybciej. I bardzo pomogła mi wtedy książka Potęga Teraźniejszości Eckharta Tolle. Jest tam sposób na to, jak pracować z ciałem bolesnym, ale jest mnóstwo narzędzi różnych, których ja również używam na sesjach, więc jeżeli nie chcesz, żeby to trwało tak długo, jeżeli chcesz już wyjść z swojego dramatu, swojej głowy i nie wiesz, jak to zrobić, to zapraszam na sesję do mnie. Robię również sesję online. To nie musi trwać tak długo. To wszystko nie musi trwać tygodniami, miesiącami. Można to zrobić.